Szczęść Boże i ratuj się kto może, kiedy rząd Zjednoczonej Prawicy przy wtórze totalnej opozycji implementuje normy eurokołchozowe stanowiące w istocie ingerencję w swobodę zawierania umów między pracodawcami a pracobiorcami. Pytanie, jako że ta implementacja to jeden z kamieni milowych, chciałbym zapytać o następne. Gdzie tam w przyszłości najbliższej czai się ten kamień, który nakaże nam wszystkim poddać się opodatkowaniu umów cywilnoprawnych, umów o dzieło, umów zleceń? Macie to, zdaje się, w planie na pierwszy kwartał bieżącego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Chcielibyśmy wiedzieć, chcielibyśmy się do tego przygotować. Oczywiście, oczywiście żałosna jest ta cała polityka, która nawet nie owija w bawełnę tego, że robicie to, co wam Bruksela w teczce przyśle. I problem tylko w tym, że to się kładzie ciężarem nieznośnego fiskalizmu na życiu, przedsiębiorczości, pracy Polaków.
Dziękuję bardzo.
Wara wam od tego, co ludzie pracowici i zapobiegliwi wspólnym przemysłem chcą robić dla Polski.
Dziękuję bardzo. Pani poseł Beata Maciejewska.